Dzień dobry. Dotarła w końcu do mnie dzisiaj długo oczekiwana paczka. Wiąże się z nią taka krótka historia. Wcześniej zamówiłem u jednego sprzedawcy takie lustereczko z wideorejestratorem. Tak jak widzicie zresztą tutaj. Okazało się ono wadliwe, nie działało. W związku z czym wystąpiłem o sprzedawcy ze sporem. Po wymianie kilku filmików, bodajże nawet 5, pokazujących, że lusterko faktycznie jest niesprawne, nie działa, zadeklarował się sprzedawca, że wyśle nowe. I tak zrobił. Także to jest to stare, niesprawne niestety. Naprawiać nie ma zresztą co, bo żaden z naszych serwisów tym się nie zajmuje. Dotarło do mnie nowe. Sugerował sprzedawca, że chętnie by tamto stare lusterko odzyskał, żeby mu wysłać z powrotem, pokryje koszty sprzedaży, ale że Poczta Polska nie należy do najtańszych. Przesyłka do 3 kilo do Chin, ekonomiczna, taka zwykła, wyniosła 70 zł, czyli przy ówczesnym kursie 18 dolarów niemalże. Od 17 do 19 dolarów w zależności od kursu. W związku z czym sprzedawca zrezygnował z przesłania i wysłał do mnie paczuszkę, która dotarła. Za chwileczkę ją otworzymy, jak widzimy tutaj. Lusterko samochodowe, przesyłeczka rejestrowana, oczywiście sobie śledziłem. Trwa dość długo, bo z miesiąc. Spróbujemy ją rozciąć. Mam nadzieję, że tym razem wszystko w niej będzie. Wszystko będzie w porządku, to zaraz się przekonamy. Ups. Ładnie zapakowana. Woreczek na bok. Teraz znowu cała mnóstwo folii bąbelkowej, którą trzeba pociąć.
Jest. Nożyk odłożymy na bok. Tak ono się prezentuje. Pudełko identyczne. Coż ono tutaj powinno mieć? Przekątna wyświetlacza na lusterku 4,3 cala. Full HD powinno by mieć rozdzielczość. Kamerka takiej rozpiętości i tak dalej. 1920, 1080. Ma wejście na kartę SD. Temperatura pracy minus 30, 70. Filmiki kręci w AVI. Zdjęcia robi 1 mega do 8 mega. Wygląda na całe. Rozbierzemy. Ops, na bok. No tak. Tak to będzie. Jest to takie lustereczko niebieskie, niebieskawe z powłoką antyrefleksyjną, żeby tam światła nie raziły z tyłu nadjeżdżających samochodów. Odłożymy na bok. Zobaczymy, cóż tu nam. Jak przystało na Chińczyka, jak widzicie, wsadził tylko samo lusterko, już bez kabli, bez... Zresztą jest to logiczne, bo nie działało samo lusterko, kable wszystkie tam w komplecie są sprawne. Zresztą może pokażę. Wyciągnę to na bok jeszcze raz. Pokażę, co zawierała kompletna przesyłka. Oczywiście giftu się już nie było co spodziewać. Pewnie był wkurzony, że musiał wysłać jeszcze raz. To jest to lustereczko. Niesprawne lusterko. A zawierało ono ładowarkę samochodową na bardzo długim kablu, super. Końcóweczki do mocowania lusterka na lusterku, jako się montuje, zakłada na drugie lusterko, nie trzeba starego, i drugą kamerkę też na bardzo długim kablu, druga kamerka do tylnia, no zamontowali z tyłu, można ją użyć jako kamerkę cofania. Dobrze, odłożymy to komplet.
Na bok. Ops, i weźmiemy to lusterko. W nowym pudełeczku sprzedawca dołączył tylko instrukcję. Po chińsku, po chińsku, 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 z drugiej strony będzie po angielsku. Jak widzimy tu na tej instrukcji, co jak, wszystko intuicyjne, nie ma co tu tłumaczyć, wyświetlać, przyciski włączania, menu i tak dalej, slot na kartę, nie będziemy się tu rozwodzić na tym, jest to zbędne. Tak, to jak widzicie, miejsce na przycisk OK, menu, tu jest przycisk OK, przycisk włączania, góra, dół, wejście na ładowarkę mini, wejście na kartę. Tu mamy do podpięcia nawigacji, można GPS podpiąć, audio, wideo. Nie, tu mamy nawigację, GPS do podpięcia, można jeszcze nawigację podpiąć, wtedy tu się będzie wyświetlać. Zobaczymy, czy się uruchomi. No jak widzicie, nic się nie dzieje, nie wiem, czy jest rozładowane, czy nie. Jako że nie mam ładowarki sieciowej, spróbuję ją podłączyć w aucie. Oby działało, bo jak się okaże drugie wadliwe, to już wyjdę z siebie. To już odżałuję te pieniądze, ale wysmaruję mu taki maila, że trafi go. No jak widzicie, samo wykonanie, nie można nic mu zarzucić. No jest tutaj, jak widzicie, kamerka. Przykro mi, że znowu nie mogę pokazać, jak to działa. Zaczynam wychodzić powoli z nerwów. No dobrze, podłączymy ładowaniem do samochodu. Chyba że zaraz zobaczę, czy ja nie mam ładowarki sieciowej z kamerki. Jedną sekundeczkę. Jestem już z powrotem. Udało mi się znaleźć jakąś taką ładowarkę. Jak widzicie, kamerka się włączyła. Zobaczymy tutaj menu.
Pokazuje, że brak karty. Ładuje się. Może znajdę jakąś kartę, momencik. Mamy kartę, spróbuję ją. Ups. Powinien obsłużyć kartę do 32 megabajtów. Gigabajtów, przepraszam. Jest. Jest. Mamy. Teraz wejdziemy do menu. Mamy menu 1080p, klawisz w dół. Jakość zdjęcia 8 MB. Pętla wideo to jest na 2 minuty ustawiona. Ops, to nie to miało być. Pętla na 2 minuty. Jaki tam jest wybór? 2, 3 i 5. Zostawmy te dwie, wystarczy. Tu jest detekcja ruchu, jasność, kontrast, ekspozycja, boot wideo, to nie wiem co to jest, screen protection. Aha, wyłączać, może się wyłączyć, wyświetlać dźwięk, parking monitor, to będzie wyłączone, G-sensor, G-sensor, nie wiem co to jest, muszę sprawdzić. Auto power off, data, weźmiemy, spróbujemy datę ustawić. 12, 11 to mamy sierpień. Dzisiaj mamy sierpień 5. Nie, przepraszam, dzisiaj mamy. No nie będziemy się. Nie będziemy się. Wejdziemy jeszcze raz w datę. Damy sierpień. Przepraszam, sierpień. Jest, dzisiaj jest 5 wrzesień. Jedziemy dalej. Godzina jest 8:06. Ups, to zwrotnie. Dziwny dźwięk wydaje te pinkanie. 8.
Prawie 8:06. Ach, 8:06 może być. Ok. Co tam jeszcze dalej mamy? Język angielski, jakie tu mamy języki, zobaczymy. Polskiego bym się nie spodziewał. Hiszpański, ruski, portugalski, italiano, włoski, tutaj ślaczki, niemiecki. Dobrze, wyjdźmy, nie bawmy się. Niech tu się ładuje, zostawię ją na chwilę. Data mamy 5, już nam pokazuje. Jestem ciekaw, oto moja kuchnia. Trzeba będzie to przetestować i zobaczyć, jak to będzie się spisywać na drodze. Tutaj troszkę warunki oświetleniowe mam kiepskie, bo jest wcześnie rano. Wcześnie rano. Leje deszcz. Dzisiaj się musiało oczywiście, jak ma wolna pogoda, zepsuć. Jest pochmurno, chmuro, ciemno. A ja takie słabe żaróweczki tutaj mam. Że muszę powiedzieć, że wykonanie jest całkiem, całkiem. Sprawdzimy, jak to się sprawuje w praktyce, w czasie jazdy. No i to chyba tyle. No, dziękuję za uwagę i przepraszam, bo tu będzie filmik łączony. Wcisnąłem nieopatrznie zamiast pauzy stop i spróbuję to jakoś połączyć. Nie mam w tym prawy, ale próbuję w każdym razie. I dziękuję za uwagę i pozdrawiam.